Zima, a zespół Czekaniem wyrusza na podbój polskiej sceny muzycznej. Doczekaliśmy się pierwszego koncertu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i tym samym kolejnego odcinka z serii Czekaniem w trasie. Dokąd dziś się wybieramy? Zobaczcie sami. No dobra, to jesteśmy Czekaniem w trasie. Witamy w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Rozpoczynamy koncertem. Jest zimno, strasznie zimno. My to mamy takiego farta, że albo jest bardzo zimno, albo jest bardzo gorąco. Jakoś nie możemy trafić na ten moment, żeby było taka idealna temperatura, żeby było takie piętnaście dwadzieścia stopni, rzeźko, cieplutko, a jednocześnie bardzo przyjemnie. No ale w każdym razie dotarliśmy Czekaniem w trasie. Jesteśmy pod klubem Eljazz w Bydgoszczy, gdzie będziemy dzisiaj grać koncert. Jest siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czekaniem w trasie, prosto ze sceny klubu Eljazz w Bydgoszczy. Koncert, który za chwilę zagramy, będzie pierwszym w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ale to nie wszystko. Zagramy też na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Grudziądzu, a także w podwarszawskiej Zielonce. Szczegółowe informacje znajdziecie na naszych mediach społecznościowych. A propos mediów społecznościowych, sprawdźmy, co tam słychać.
Zaczynam znów od nowa, zanim wszystko straci sens. Nie powiem, że się boję, choć tak właśnie jest. Zbyt wiele walk przegrałam.
Wciąż stawiam pierwszy krok. Zbyt wiele łez wylałam. Już czas rozgonić mrok.
Rekomendacja musi być.
No i po koncercie czas jak zwykle za szybko minął, ale publiczność, która tak tłumnie dziś przybyła na nasz występ, sprawiła, że ten czas będzie dla nas niezapomniany już na zawsze. Mam nadzieję, że naszym występem również sprawiliśmy, że takie wrażenia mieli wszyscy słuchający nas dzisiaj. Wiedzcie, że to w dużej mierze dzięki wam możemy się rozwijać, dzięki tym naszym pierwszym odbiorcom, pierwszym słuchaczom, pierwszym fanom. I myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że ten materiał, te utwory, które zagraliśmy dzisiaj na koncercie, które znajdują się na naszej pierwszej płycie, dedykujemy właśnie wam. Dziękujemy, że jesteście z nami. Jak widać.
Ja sam chcę teraz.
Cóż się stało, że tym razem sam chętnie pojawiasz się w kadrze? Powiedz mi.
Jestem na koncertowym haju i po skończonym koncercie tak zawsze mam. Że <laughs> mam bardzo dobry humor.
No to super.
Tak ci wygodniej.
Trudno nie mieć dobrego humoru.
Zdecydowanie dzisiaj żarło wszystko. Normalnie muzyka sama siebie grała.
To był prawdziwy kosmos.
Tak.
I właśnie tak nazywał się utwór, który zagraliśmy jako ostatni z naszej płyty, a później zabisowaliśmy go jeszcze.
Tak. Tak.
No bo jak taka wspaniała publiczność, która już, tak, już wychodzą, już tutaj ostatki zostały, bo już jest dobre pół godziny po koncercie.
Która już się... Tak.
Ten kosmos naprawdę dzisiaj tutaj był. Tak, Szymon potwierdza. <laughs> Leszek, czy ty masz coś do powiedzenia w ogóle?
O, cześć Sebastian.
Cześć, cześć, cześć.
<laughs> Było rewelacyjnie, było super, tak. Jakiego słowa by nie użył, to i tak jest, nie odda tego, co bym chciał powiedzieć.
Nie wiesz, co powiedzieć.
Znaczy mowy mi nie odjęło, nie, nie. Ale po prostu ten klimat, ten nastrój. Jestem tak zadowolony, że jeszcze napawam się tym wydarzeniem.
No to świetnie, bardzo się cieszę.
Raczej nie bardzo.
Weronika, słuchaj, nie wiem, czy cię ta informacja ucieszy, czy nie, ale mamy cztery minuty materiału do nagrania. <laughs> Także musimy się streszczać. Słyszałem, znaczy widziałem i słyszałem i widziałem, znaczy widziałem i słyszałem, znaczy dotarło do mnie, że bardzo dużo osób do ciebie podchodziło po występie, wszyscy cię chwalili. Powiedz mi, jak te ich wrażenia, bo tak wiesz, piąte przez dziesięć, ale co mówili bezpośrednio?
Chcą więcej. Chcą więcej.
Ale
Więcej. No, że bardzo im się podobało, e, że to była prawdziwa uczta muzyczna przed chwilą właśnie usłyszałam, także no ja się bardzo cieszę.
tak samo się cieszę i to oznacza, że trzeba będzie tutaj jeszcze więcej zagęścić tych koncertów, nie?
Więcej.
Występować, bo każdy chce cię usłyszeć, zobaczyć, podziwiać, słuchać, podziwiać, zobaczyć, oglądać.
Dobra.
Redaktorze Stala.
Dobra, czas kończyć, słuchajcie.
Wiesz co, zostało mi jeszcze tak. Czas kończyć, masz rację.
Tu ten mikrofon jakiś leży, nie pamiętam czy to.
Ktoś tu przed chwilą krzyknął, zdaje się Szymon, prawdziwe życie muzyka, żebym pokazał.
No oczywiście, że tak.
Proszę bardzo, to jest film dokumentalny, jak zespół Czekaniem e, idzie po futerały, tak, idzie po futerały. To jest prawdziwe życie muzyka.
Cztery godziny rozkładania, żeby za ten, godzinę zagrać.
No i skończyliśmy. Niestety nie mogłem nagrywać w trakcie, bo byłem w użyciu. Ale mamy materiały z kamery i z rejestratora. Mamy czekaniem w trasie, mamy pozostałe materiały. Będzie, będzie na pewno jakiś ślad. Czy będzie ślad? Tak. Miasto zdaje się trochę opustoszało. No ale jak wszyscy byli na koncercie czekaniem, no to trudno teraz znaleźć kogoś na ulicy. Ale jeszcze nie jest wcale jakoś późno. dwudziesta pierwsza szesnaście w tym momencie. No jest niedziela, może dlatego. Ale tak, naprawdę było sporo osób na naszym koncercie, co bardzo, bardzo cieszy. Jeżeli ktoś ogląda z tych osób, to gorąco pozdrawiam.